Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wasz Soul Voice. Dziękuję wszystkim za subskrypcję oraz łapki w górę. Każda, nawet tylko jedna łapka, to ogrom wielkiej radości, za którą strasznie Wam dziękuję. Naprawdę, jedna duszyczka jest warta każdego poświęcenia <laughs> i zrobienia nawet dwustu filmów, których nikt nie posłucha. Liczy się ten fakt, że właśnie Ty może jesteś tą jedyną osobą, tą cudowną osobą, która weszła na mój kanał i posłuchała tego, co mam do przekazania. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Naprawdę jest to piękne. Pozdrawiam serdecznie. Mam dzisiaj dla Ciebie oraz dla wszystkich innych piękną modlitwę. Modlitwę o uwolnienie od uzależnień. Panie Boże, Ty dałeś mi życie i zdrowie, ale ja nie uszanowałem Twoich darów. Przez lekkomyślność i zaniedbanie stałem się uzależniony. Niepotrzebnie uległem pokusom, a teraz czuję się jak w więzieniu. Moja wolność jest ograniczona. Moje zdrowie słabe. Jestem problemem dla innych i dla samego siebie. Pragnę się uwolnić z moich uzależnień, ale brak mi sił. Tyle razy próbowałem zaczynać nowe życie, ale każda przegrana walka powiększała moją wewnętrzną pustkę, niechęć do samego siebie i niesmak do życia w ogóle. A jednak pragnę żyć, pragnę zaczynać na nowo. Chcę zwyciężać to, co mnie ogranicza i trzyma w kajdanach. Uświadamiając sobie, że krew Twojego Syna zwyciężyła piekło i śmierć, pragnę się otworzyć i przyjąć tę boską siłę, to lekarstwo z nieba. Wiem, że o własnych siłach niczego nie zmienię. Dlatego pragnę walczyć razem z aniołami i wszystkimi, którzy ufają mocy krwi Chrystusa. Mocnij moją słabą wolę Twoją miłością, abym nie szukał pociechy u ludzi i już nie powrócił do nałogu. Chcę roztropnie unikać kontaktów, znajomości, sytuacji, które mnie kuszą i wytrwać z modlitwą i słowem życia, gdy pociąga mnie zła siła. Daj mi mądrość, abym wiedział, kiedy mam wytrwać w walce, a kiedy najlepszą walką jest ucieczka przed pokusą. Panie Jezu, każde uwolnienie od uzależnienia boli.
Boję się tego cierpienia, ale chcę patrzeć na Ciebie, który wytrwałeś na drodze krzyżowej. Przez moc Twojej krwi chcę wytrwać, gdy mam wrażenie, że już nie daję rady. Niech Twoja miłość umacnia mnie i daje wytrwałość. Niech Duch Święty, który dał siłę i zwycięstwo męczennikom, ratuje także mnie oraz wszystkich, którzy pragną nowego życia w godności człowieka i chrześcijanina. Amen. Stało się, stało się, stało się. Dziękuję, że odsłuchałeś tej cudownej modlitwy. Niech Duch Święty będzie z Tobą, a miłość niech przepełni Twoje serce. Ofiaruj ją innym, a również i Tobie będzie dana. Niech ta cudowna energia, która wypłynęła z miłości mojej do Ciebie i z pragnienia dzielenia się tym, co mam najlepsze, niech to wszystko do Ciebie przyjdzie w każdej minucie, w każdej sekundzie. Niech Twoja każda komórka poczuje tą cudowną moc energii boskości Wszechświata i tego, który jest nad nami, najważniejszy, najwspanialszy, najcudowniejszy. On wie, że Ty też jesteś tego wart. Do usłyszenia, kochani. Subskrybujcie mój kanał, a znajdziecie tam wiele ciekawostek, nie tylko modlitwy, ale również różnego rodzaju mądrości życiowych. Kanał się będzie cały czas rozwijał dzięki Wam, dlatego każdy Wasz uśmiech w postaci łapki poprawi mój nastrój i zapewni, że będę miała dużo weny, miłości i energii do obdarowywania Was wszystkich tym, co mam najlepsze. Bo to, co jest moje, jest również i Wasze. Pozdrawiam, Wasz Soul Voice. Pa, pa. Cześć.